Dzień dobry, co pan sądzi o wystawie, która się znajduje tutaj na Placu Wolności?
A jak ja nie widziałem jej.
A ja nic nie wiem.
Nie widziała pani wystawy na Placu Wolności?
Nie.
A czy taka wystawa powinna mieć miejsce w Radzyniu u nas na Placu Wolności?
Oczywiście, to jest dla ludzi. Każdy wybiera to, co lubi, co chce.
A to jest w ogóle było pozwolenie na to?
Było, Urzędu Miasta.
było. No właśnie, ja jestem w szoku, no bo nie konsultował tego nikt z nami, no ja na przykład jestem przeciwny. Dlaczego homoseksualista ma wiązać się z pedofilizmem od razu? Homoseksualiści to nie sami pedofile. Mi się wydaje, że można spotkać wielu pedofilów heteroseksualnych.
Czy taka wystawa powinna mieć tutaj miejsce?
Nie. Nie, nie w ogóle. Na pewno nie takie, gdzie dzieci przychodzą i nie mają pojęcia, co to dokładnie znaczy. I to jeszcze są zdjęcia spoza granic Polski, no bo to nawet nie są, żeby to były w Polsce zdjęcia. To bym zrozumiał, no nie tam.
Nie.
Pisowskie miasto i pisowskie myślenie.
Co sądzicie na temat wystawy, która się tu znajduje?
Taka średnia.
Pierwszy raz ją widzę.
Taka średnia. To nie jest dobry pomysł na wiązanie takich rzeczy.
Chyba traktowanie ludzi.
mieście Właśnie.
Każdy ma prawo do swojego zdania i swojej orientacji.
Tak.
Czyli takie wystawy nie powinny być
Tak mi się wydaje.
No nie.
w tym miejscu.
Tak Nie wypada, myślę.
Nie. Szczególnie w centrum.
No muszę powiedzieć, że dotarło w ostatnim czasie do mnie wiele krytycznych głosów mieszkańców Radzynia co do zasadności eksponowania tej wystawy. Wiele osób w sposób zdecydowany jest przeciwnych takiemu eksponowaniu. Pan burmistrz zasłynął z wielu kontrowersyjnych takich decyzji i myślę, że ta wystawa w żaden sposób nie powinna znaleźć się na Radzyńskim Placu Wolności. Ona w ewidentny sposób wzbudza bardzo wiele kontrowersji. Dziwię się decyzji pana burmistrza.